Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. W tym odcinku będziemy przechodzić kolejne lochy gildyjne i postaramy się przejść lożki nasze zwykłe. Zobaczymy, jest dzień expa, nagrywam to w weekend. A budki wrzucę od razu do kibelka. Coś wyskoczyło ciekawego? Nope. Wiedźmy, uwiedźmy, jak tam uwiedźmy. Pierścionki sześćdziesiąt sześć procent, za niedługo będzie ten. I oto lochy. Zagórza, zagródka śmierci. No, nie zagórza, tylko zagródka. Jestem trochę śpiący, więc mogę trochę mieć kijowy komentarz, ale to już nie wasz problem. Benny, jak zwykle kolejny mag. Czy tak, e, wojowników będę przemijał, jeżeli będą otrzymywać mały damage, czy tak samo zwiadowców. Magów będę zostawiać, bo magowie otrzymają, mają zazwyczaj najmniej H P. Zazwyczaj. Podkreślam, zazwyczaj. Pebbles. Poważnie. Poważnie. Sorki, ale muszę cię pominąć. Kasztan z rybim łukiem. Proszę cię, kasztanie. Pomponik. Słoniątko. Słonie nie płaczą. Jeszcze by się przydało, żeby tutaj z tyłu ten podkład też był inny, a nie ciągle te same lochy. Tylko nie wiem, jak tutaj mamy zagródka śmierci, e, to nie wiem, jakieś zagrody, nie, czy nie wiem, czy zagrody. Chociaż chociażby to inaczej trochę wyglądało. Tak troszeczkę. Szympex. Bye bye, Szympex. E, Leśny gorilla. Gorilla. E, mm. No, możemy się zostawić do końca. Alex zero trzydzieści jeden. Mag. No, dajesz. Nie, nie ściśnij go. Goryl go zabija. Mówię jak? Wow, burice, wow. Ciekawe, czy zabiją tego leśnego gryla. Później mamy potwornie zajączki, zajączki, potem jeszcze, jeszcze więcej zajączków. Rafali, jeden, dwa, trzy, cztery. Już. E, rył.
Myślę, że będziecie bili pół godziny. Śruba. Ten miecz jest fajny. Dla samego bu. Dla samego huahaha. <laughs> Bu. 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 Daj się. <laughs> Ten miecz rozśmiesza. Zeda. No. A kurwa i zająca. O. Słodki kociaszczek. Kocie, kocielelo. Słodkie kocielelo. Łahaha. I my wkraczamy do akcji. No jeb mu. Ale nie krytykami, proszę cię, nie krytykami, Witku. Frajer. Bez krytyków mówię. No. Ciuciu. Będą się napieprzać pewno przez pół godziny, więc... Pokażę chwilkę, chociaż żeby nie, żeby nie było po tym, że pomijam. Będą się bili pewno z pół godziny. No. X Dunaj X wrócił do nas, do gildii, mag mocny, bardzo, dosyć. No. No. <laughs> No. Potwornie różowy zając. Nie jest różowy, bo mam, bo tu ma jaśniejsze i tu mam białe futerko. Znaczy, białe futerko. Białe ząbki. Usund. On to ma power. Jeb. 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 No! No, dziękuję. Słodki kociaczek. Ciekawe, czy my to prze, prze, przeżyjemy. Rafel. Say what? pięćdziesiąt dwa tysiące. Unik. sto trzydzieści osiem tysięcy. Unik. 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 dwieście dwadzieścia. Przecież Rafel go chyba rozwali.
Ile dostaliśmy? Dwa miliony, dobra. A niestety... E, spada kumpel z kontami. No, nikt już nie został. Ciuciu Zeda. No, nikt. Nikt nie został. Smutno mi. Ale za to Rafel jest, który jest koksem. I e, X Dunaj, który niedawno do, do, dołączył. Zróbmy sobie rękę. Wygraną. I teraz hajs na, na może hapca. No. Wierzę, czy wierzę daje mm, premię do złota, ale małczy dusza kuszy, kuszy mnie, kuszy mnie małczy dusza. Kuszy mnie małczy dusza. Kuszy mnie. Dobra. To było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. I to żeśmy go nie zbili. Jakbym miał eliksirek, to mm, może taki, taki fajny, taki aniołek. To może byśmy go i zabili. Dobra, jeszcze jedną wieżę sobie postaramy się zrobić. Mm, love it. Love ten miecz. Love ten miecz. No, nawet go cisnął. Jak tam maga. Magę też ostatnio troszeczkę podlepszyłem. Tak tyci tyci. Ale mag G zrobi. Zwiadowca też dostał parę nowych e, itemów. Też powinien co, coś działać. Ale jak widać, coś nie umie ten, ten mój zwiadowca działać. Smutno mi, ten zwiadowca nie umie zabijać. Chociaż. No nie, ja, ja sobie chyba nie dam rady. Nie, chodź może tam. Jolo. Pół miliona hajsu. Jolo. Nopę. To już tu było. Tak, założymy sobie buty dla wojownika. Sweet. Wszystkie cechy. Czemu ja go sprzedać nie mogę? Bo ci to śmierdzi kupą. Kupaku. Dobra, jeszcze raz. Wojownik. Pomiń. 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 Mnie zostawię. I może przegram. Chociaż może wygram. No. Jolo. Jolo. dwieście pięćdziesiąt. Komu się to przyda? A jakie mam? dwieście dziewięćdziesiąt, ok. I... Mm, Hmm. Dałbym to wojownikowi. Chyba. A to bym dał zwiadkowi. Że mag ma najlepsze, potem ma woja, potem ma zwiadek. Okej. I to mogę mu sprzedać. Tak jest. Kupię jeszcze pierścionek. Może go wrzucę. Jolo. A jeszcze zrobimy tutaj. R N K Bu. Dobra. A więc to by było tyle, tyle w tym odcinku. Dzięki za ogląda-, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Bye bye.